Zadanie. Zapisz w jak najprostszej postaci. Rozwiązując zadania związane z własnościami potęgowania, należy zwrócić uwagę, czy mamy takie same podstawy, czy wykładniki. Tutaj mamy takie same wykładniki, 60 i 60, zatem skorzystamy z czwartego wzoru. Można tę 60 wyrzucić poza nawias, a wewnątrz otrzymamy iloczyn 3 razy 5, który teraz zamienimy na liczbę 15. W kolejnym kroku wykorzystamy drugi wzór związany z dzieleniem potęg. Od górnego wykładnika możemy odjąć dolny, czyli 60 odjąć 30 to 30. Wynikiem naszego przykładu to jest 15 do 30 potęgi. Chciałbym ten sam przykład zrobić nieco innym sposobem, ale również związanym z własnościami potęgowania. Otóż licznik przepiszemy, a zmienimy wygląd mianownika. Zauważ, że zmieniłem wygląd liczby 15. 15 to jest inaczej 3 razy 5. I to jest wszystko podniesione do potęgi 30. Licznik przepiszę, a każdy czynnik z iloczynu podniosę do potęgi 30. Licznik przepisany, a tutaj 3 do potęgi 30 i 5 do potęgi 30. Teraz mogę oddzielnie zastosować własności dotyczące ułamka 3 do 60 i 3 do 30. Z tego oto elementu uzyskam na podstawie drugiego wzoru 3 do 30. Zaś wykorzystując również drugi wzór, odejmuję od 60 30 i otrzymuję 5 do 30. Teraz zauważam, że mogę zastosować czwarty wzór. Mam takie same wykładniki, więc mogę 30 napisać poza nawiasem, a 3 i 5 otrzymam w nawiasie, a dalej mogę te liczby wymnożyć, czyli otrzymam 15 do 30. Możemy porównać dwa sposoby rozwiązania tego zadania. Pierwszy jest na pewno łatwiejszy i krótszy, drugi jest trudniejszy.